Wszyscy potrzebowali PS5 Pro. Zdanie dość kontrowersyjne, patrząc na to, jak przebiegła konferencja przedstawiająca nową konsolę, ale ja spróbuję Wam przedstawić, dlaczego tak sądzę. Ja nazywam się POG i zapraszam do oglądania. Pierwszą grupą osób, którzy potrzebowali premiery PS5 Pro i zapowiedzi, to inwestorzy, którzy nie dość, że usłyszeli, że nowa konsola od Sony ma mieć miejsce, ma mieć premierę jeszcze w tym roku chyba, to jeszcze na dodatek ma wspierać funkcję AI. No przecież genialnie. Nic tylko dalej inwestować, ewentualnie trzymać akcje. To, że giełda na dobrą sprawę praktycznie w ogóle nie wzrosła, to inna sprawa, to jest odsunięte w czasie. Drugą grupą, która czerpie z tego, że ma premierę PS5 Pro, to hejterzy. Otóż mogą wrzucać jakieś wściekłe komentarze, że jak to, konsola droższa i to o tyle? I to jeszcze bez napędu? I to jeszcze bez niczego? Nie wiadomo, czy pad będzie jeszcze w tej konsoli. A patrząc na zwiększenie funkcji i rozdziałki, to nawet nie ma w co grać na niej tak realnie. Także to jest następna grupa, która na bank na tym zyska. I już zresztą można to zobaczyć na tym, jak ludzie się zesrali na Xie, ewentualnie pod YouTube'em. Naturalnie część z nich to krytyczna merytoryka. I tu właśnie warto poruszyć następną grupę, czyli niezadowolonych fanów, którzy realnie podchodzą do sprawy i widzą, że no cóż, jakby to ładnie ująć, no trochę lekkie dojenie na kasę, bo oto PS5 Pro, którego wydajność wzrasta, nie wiadomo w sumie o ile, względem czego, gdzie pokazywali, że oto gry będą wyglądać jeszcze lepiej. Tylko to samo mówili o PS5 względem PS4, bo 3/4 gier to są porty i dalej wychodzą na tą samą generację. Także pytanie, z czym startuje PS5 Pro? Co będzie można na nim grać tak widowiskowego, tak cudownego, że no będzie widać tą realną różnicę względem PS5 albo wydajności. Czy to dalej będzie zamknięte na 30 klatkach, jak to jest teraz? Ale jest inna grupa, która za to i tak, i tak będzie się cieszyć z tego. Mianowicie fanboje marki, którzy w ogóle będą przeszczęśliwi, że oto mogą wydać 800 euro. Nie mam pojęcia, jaka będzie cena w złotówkach. Zakłada się, że między 3,5 a 4,5 tysiąca złotych za całą konsolę z napędem, wiadomo, z tymi dodatkami. A co do dodatków, to fanboje będą przeszczęśliwi, bo oto się okazuje, że nie dość, że mogą kupić nową konsolę na święta, to jeszcze dodatkowo zapewne pakiet nowych akcesorii. No bo czy podstawka będzie pasować? A któż to wie?
Czy czytnik płyt będzie pasować względem tego z poprzedniej wersji? No w zasadzie, któż to wie? Wiedzą to na pewno sprzedawcy, którzy w zasadzie teraz liczą miliony zysków z tego, że oto udało im się sprzedać zalegające czytniki płyt do konsoli. Dość niesamowite, jak ludzie się na to rzucili, gdzie dalej nie została rzucona nawet informacja, czy czytniki będą kompatybilne ze sobą. Jasne, można by było tego oczekiwać, ale czy aby na pewno tak będzie? Czy ta generacja konsol, która była reklamowana grą w 60 klatkach, w 8K i tak dalej, będzie zrealizowana, patrząc na to, jak to obecnie wygląda, że gry wychodzą, nie dość, że wyglądają gorzej niż z poprzedniej wersji generacji, chociaż tutaj można bardziej zarzucić to twórcom gier, którzy nie wiedzieć, w co ostatnio inwestowali, w co kupowali, bo gier lepszych no ewidentnie nie robią. Także no to jest następna sprawa. Twórcy gier, którzy w końcu będą mieć zero ograniczeń sprzętowych, będą mogli w końcu wykorzystać pełen potencjał konsol. No bo przecież drzemiał, przecież był tam w tej konsoli PS5, ograniczało ich strasznie. Tak teraz, dzięki wzrostu wydajności procesora, karty, pamięci, wszystkiego, o jakieś kosmiczne procenty względem nie wiadomo czego, testów syntetycznych, a jak to wyjdzie realnie, no w zasadzie nikt nie wie. Ale tak, teraz twórcy mogą tworzyć hiperrealistyczne gry w 8K, 60 klatek, nawet 120, 140. Na bank. Tak. Bo rzeczywiście nie było to reklamowane tą konsolą poprzednią, która wyszła jakieś 2 czy 3 lata temu, a dalej nie wyszedł żaden ekskluzyw chyba na nią taki sensowny. No powiedzmy poza Stellar Blade i Astrobotem ostatnio. Ale to tak, no poza tym to sucho z tymi grami. A niekoniecznie PS5 ciągnęła w dół rynek, a bardziej Xbox Series S, chociaż to też nie można chyba zbytnio nazwać ciągnięciem, a bardziej dostosowywaniem i optymalizacją, która też na konsolach obecnej generacji jest straszna. Jest to nieproporcjonalnie, w sensie nie ma to żadnego uzasadnienia. Patrząc na to chociażby jak Star Wars Outlaws wyglądał i działał na konsoli, to no dziko. Albo najnowszy Arkham. Także w porównaniu z grami sprzed 10 lat dosłownie, to ta generacja wygląda tragicznie. Ale to jest najlepszy czas w branży. No lepiej nigdy nie było. Cóż, tak realnie wydaje mi się, że jedyną, już tak całkiem serio mówiąc, jedyną zadowoloną grupą odbiorczą graczy, którzy będą i są zadowoleni z tego, że PS5 Pro został zapowiedziany i wygląda tak, a nie inaczej, to są dam, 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 gracze, którzy w ostatnim czasie kupili PS5.
Bo to okazuje się, że to był racjonalny wydatek i że tak w zasadzie to przeskoku żadnego sensownego nie ma. Uzasadnienie cenowe, że oto wtopili, bo by dopłacili, nie wiem, powiedzmy stówkę czy dwie i zamiast PS5 kupiliby PS5 Pro, które jest dużo lepsze, no to nie, nie ma czegoś takiego. A tak kupili sobie PS5 zwykłą, z napędem czy bez, niezależnie od tego będzie tańsza niż te PS5 Pro i dalej czerpią z tego korzyści, bo no właśnie, kupili, mają i mimo to, że wyszła nowsza, lepsza wersja w teorii wychodzi, to jej zakup nie jest niczym uzasadniony. Także tak, finalnie rzeczywiście gracze, co kupili PS5 Pro, potrzebowali PS5, znaczy PS5 Pro, potrzebowali PS5 Pro do racjonalizacji swojego zakupu, a niekoniecznie oczekiwania na PS5 Pro. Także napiszcie, co wy sądzicie o tym w komentarzach. Dziękuję za dzisiejszy krótki materiał. Zostawcie łapkę w górę, no i trzym się. Cześć, cześć!